Siema. Dzisiaj złapałem swoje okonki na podbierak w moim bagnie. Jest ich gdzieś tutaj 30 sztuk. Okoń teraz niedługo rozpoczyna swoje tarło. Takie sztuki tutaj. O. Nie wiem, tu jest jedna japonka chyba. No. Teraz będziemy je wypuszczać. No, niektóre jeszcze muszą łapać powietrza. No. O. Trochę się muszą oswoić. No, moje bagna już są roztopione całkiem. Niedługo przyjdę tu łowić. Wczoraj łowiłem, nic nie złapałem. Ale to się okaże później. Nara.